Maty, jak ci się podobają rumuńskie drogi?
Fantastyczne są. Właśnie jedziemy drogą rumuńską numer sześćset osiemdziesiąt pięć, która od ponad dziesięciu kilometrów wygląda mniej więcej tak. Zostało nam jeszcze jedenaście, no ale powinniśmy dać radę. Minęliśmy jakieś inne samochody osobowe po drodze. Udało się dotrzeć. Podejrzewam, że mój samochód mnie teraz nienawidzi. W każdym razie no jest tutaj przepięknie. Efekt taki, jakbyśmy się samochodem przetransportowali w bardzo dzikie tatrzańskie miejsce. Pogoda taka świeżutka, dlatego że jakieś dwie trzy godziny temu była burza. Teraz mamy przed sobą trzy albo cztery dni okna pogodowego i zamierzamy je wykorzystać na jakąś wspinaczkową eksplorację. Do jeziorka od półtorej do dwóch godzin. Ty, popatrz, kolega przyszedł do ciebie.
Cześć!
Przyznam, że czuję się troszkę jak w jakiejś mitycznej tatrzańskiej dolinie, skrytej gdzieś bardzo głęboko, o której nikt nie wie.
Czuję się, jakbyśmy uciekli na koniec świata.
Ach. Tak czy siak, zostało nam jeszcze jakieś pół godzinki i prawdopodobnie w ostatnich promieniach słońca powinniśmy dotrzeć do jeziora Bucura. Dotarliśmy.
Jej! O!
No, a teraz najlepsze. Nad tym jeziorkiem można się legalnie rozbić. Także będziemy właśnie szukać miejscóweczki na następnych kilka dni.
O, dzień dobry. Gotowa na przygodę?
Tak, jest i woda zimna jak z lodówki.
Idealnie. Świetna do drinków.
Tak. <laughs>
Camping nad jeziorem Bukura. W pełnej okazałości. Bo w ogóle wymawia się Bukura, nie Bucura. To już sprawdziliśmy. Dobra, a my ruszamy dalej. Wygląda na to, że dobrze trafiliśmy. Jest tutaj jakaś blaszka. Jest haczywo kawałeczek wyżej. Wygląda to ewidentnie na początek dróżki. To co? Zaczynamy. Co to, o co tu może chodzić? Ciężko powiedzieć. No to lecimy. Wyciąg numer dwa. Na dróżce mamy całkiem sporo haczywa. I przyznam, że niektóre wygląda dosyć świeżo. Nie no, naprawdę. Trzeba przyznać, że jest to bardzo ładna traska. Nie bez powodu jest to największy klasyk całej okolicy.
Okej. Okay. No, troszkę tu już lina ciągnie. No ale nie ma się co dziwić. Wow. Jak tam wrażenia po drugim wyciągu.
Ten był fajny.
Przed nami kruksik.
Nie.
Ehm, przyznam szczerze, że idę sobie tym wyciągiem kruksowym i nie wiem, gdzie ten kruks jest. Może to było te pierwsze parę różków na starcie z pipanta, taki pionowa płytka dwumetrowa. No tego sprzęciku to prawie nie używamy. Ja tak dla formalności wrzucam coś swojego, żeby nie ufać temu haczywu tylko i wyłącznie. Zmiana butów i ciśniemy.
Weź.
To już nie ma przepaści.
No jakie to specjały mamy dzisiaj na kolację?
Beef stroganoff. I muszę przyznać, że jestem w grubym szoku, bo ilość mięsa, jaka tu jest, to by obdarowała jakieś tysiąc zupek chińskich.
Mhm. Ło.
I normalne przyprawy i tak dalej, także naprawdę wygląda super.
Zobaczmy teraz na bigosik.
A tu mamy danie numer dwa. Bigosik,
Mhm.
który wygląda jak bigosik.
Jak bigos. Nie za bardzo widać, ale...
No i pachnie jak rasowy bigosik.
Tak to jest. Długie popołudnie. Nie było miejsca na książeczkę w bagażu. Co siedzimy na kamieniu. No rozrywek za wielu to tutaj nie ma. Drugi dzień, druga droga. Tym razem mniej wyciągów, cztery, ale za to wyższa górka. No ładna ryska, to chyba będzie kruksik. Na tej drodze, dla odmiany od poprzedniej, wczorajszej, wygląda na to, że niczego nie uświadczysz. Ale to też fajnie.
Easy.
Wygląda na to, że udało nam się zrobić dróżkę na trzy wyciągi, z czego trzeci miał też całkiem fajne miejsce jedno. A teraz przechodzimy na lotną.
Jej, zdobywcy. Udało się.
No.
Sprawdźmy. O mogę, ale to jest dobre. Jak domowe pączki mojej mamy. Mm. Mm.